Siemanko, z tej strony Teddy Girl i dzisiaj sobie zagramy w podróby Minecrafta Crafting and Building. Ale to jest najlepsza podróba, w jaką grałem kiedykolwiek, bo ja nie mogę mieć Minecrafta, bo jest za pieniądze. No więc sobie dzisiaj zagramy. Nie zapomnij o zasubskrybowaniu mojego kanału z dzwoneczkiem, zostawienia łapki w górę, będzie mi wtedy bardzo miły, a my nie przedłużamy i lecimy do odcinka. Dobra, teraz tworzymy świat. Nie wiem, czy dać skrzynkę bonusową. Hmm. Dobra, dam. Bo tak się lepiej gra. Yy, Okej. I nazwa świata to dam moją nazwę. T, E, E, T, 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 G, I. Ziarno generatora dam chyba tak samo. Albo po prostu dam jakieś liczby. Byle jakie. Mhm. Kurde. Dobra, jest. Pokaż współrzędne. Okej. Dobra. Dam sobie jeszcze zachowaj ekwipunek, bo dużo youtuberów, youtuberów mają, więc to nie są cheaty. No i to już chyba wszystko. Okej, to tworzymy świat. Okej. Ściszę tylko, żeby było mnie słychać. Okej. Tak będzie dobrze. Dobra, zespełniło nas na jakimś drzewie. Okej, zobaczymy, co będzie dalej. Okej. Teraz idziemy otworzyć skrzynkę bonusową, tylko żeby się nie potrzaskać zbyt, zbytnio, bo nie mam jeszcze żadnego jedzonka. O, jest skrzynka. Dobra, cztery pochodnie to fajnie. Dobra. Weźmy to łapkę zbierać. Tam jest jakiś cave'ik, znaczy jaskinia taka mała, więc może byśmy później poszli, ale nie wiem, czy nie będziemy szukać czegoś. Dobra, drewno. Dużo mamy drewna, to jest fajne. Chlebki mamy dwa, marchewkę jedną. Nasionka też się mogą przydać, w sensie sadzonki. Tak, mamy kilof kamienny, siekierę drewnianą, patyki, grzybki, kaktusy, nie wiem po co, i rybę. Teraz sobie weźmiemy jeszcze skrzynkę.
Dobra. Teraz pójdziemy w jakieś bardziej przestrzenne miejsce, żeby mieć więcej miejsca. Dobra, tu jest tak trochę więcej miejsca. Więc teraz możemy sobie przerobić tamte drewna na deski. I sobie zrobimy już crafting. Teraz poukładamy sobie w ekwipunku. Czy, dobra, mm, zrobię tak. Zrobię sobie podstawowe narzędzia oprócz tych dwóch. Dobra, mieczyk, mieczyk i w sumie łopatę można zrobić. Teraz sobie poukładamy to według kolejności, jaką ja zawsze używam. Tak. Tak, tu można dać jedzenie w sumie. Mhm. Możemy od razu już wykopać trochę cobblestone'a, żeby mieć piecyk zrobić, żeby sobie już przepalić to jedzenie, które się da. Dobra. Trochę mi szkoda tego kamiennego kilofa, bo jeszcze się nie zaczęła taka dokładna przygoda, ale to tylko parę kobla. Okej. Tak, tu. No zbieram trochę więcej, żeby zrobić, w sumie możemy już zrobić inne narzędzia kamienne. Dobra. Lecimy. Ja sobie co jakiś czas będę oglądać, czy się nagrywa, bo mm, mój brat jak nagrywał, to mu usuwa. Dobra. Bo mamy dwadzieścia tyle. Szkoda, że się nie da kamiennej zbroi zrobić, tylko już wtedy by to było za łatwe. Czasami nawet żelazna zbroja jest łatwiejsza do zrobienia niż skórzana. Miałam tak parę razy. Dobra, to tędy wchodzimy, podbudujemy dirtem. Okej, tu możemy już go wyrzucić. Okej. Mamy dużo kobla, więc w sumie nie wiem, ile mamy patyków. Nie mamy patyków. Zrobimy trochę. Robimy te podstawowe narzędzia takie, kamienny kilof mamy, tak, tak. Zaraz będziemy wyrzucać te narzędzia, chyba żeby się przydały. Dobra, kamienny tu, siekierka, łopata. Tu ten, dobra. Sobie posegregujemy, posegregujemy, nie umiem się wysławiać. Tak, tak. Tu można tu dać z jakimiś pierdołami. Tak. Dobra, na razie tak. W sumie możemy te drewniane rzeczy na razie wyrzucić, bo jak coś, to możemy jeszcze zrobić sobie. Mhm. Bierzemy to, to. Kilofa nawet drewnianego nie mieliśmy, bo mamy kamienny z skrzynki bonusowej. Dobra, jeszcze tylko wyrzucimy sobie łopatę.
O. Dobra, i idziemy, żeby mieć więcej miejsca w ekwipunku. Dobra, gdzie jest mój crafting? O, tu owca, ale nie jest biała, trudniej będzie nazbierać. Dobra, kaktusy w sumie mi niepotrzebne, sadzonki będą potrzebne. Grzyby może będą potrzebne na zupkę. Co tam pływa jakaś moja rzecz gdzieś? O, no tak, no pływa dirt, okej. Dobra, sobie zobaczę. Dobra, sześć minut. Za niedługo będziemy kończyć, bo moje filmiki nie będą trwały aż tak długo. Tak z dziesięć minut. Dobra, teraz sobie zrobimy piecyk. Może się uda jeszcze w tym odcinku znaleźć wioskę. A poza odcinkami tam jeszcze czegoś będę szukać. Dobra, mm, potrzebujemy szybko, weźmiemy sobie ten, bo chciałabym, żeby jeszcze w tym odcinku coś więcej zrobić. Okej. Dobra, tyle drewna na razie starczy, żeby przypalić niektóre rzeczy. W sumie nie wiem jak, tylko rybę by trzeba było, ale dobra. Chyba bierzemy rybę, bierzemy deski i szybko przypalamy sobie. Trochę to potrwa, to ja do was... A nie, dobra, już jest. Zaraz. Dobra, jest już siedem minut, tak za około trzy minutki będziemy kończyć. Więc ja szybko wezmę te rzeczy. Na razie jeszcze nie jestem jakby niby głodna. Więc robimy tak, bierzemy... Tak, jakoś poukładamy sobie to. Tak, teraz już byle jak, bo nie ma czasu. Dobra, tu zrobimy sobie pochodnie i dobra, możemy iść w podróż. Dobra, myślałabym, żeby zlokalizować wioskę, ale to by były trochę cheaty, więc nie. Dobra, nie zważajcie na te dźwięki, bo ja w tej grze, w tej podróbie Minecrafta, która swoją drogą jest bardzo dobra, czasami są takie dźwięki, więc okej. O, za niedługo się będzie robić noc, więc fajnie by było jakieś łóżeczko sobie zrobić. Tylko na razie nie ma jak, ale na szczęście możemy sobie zrobić taki mały domeczek, żeby... Okej. Żeby się tam y, przeczekać noc. Więc dobra, ja do was wrócę, jak już będzie dzień, bo się robi noc. Dobra, ja znalazłam owce i szybko je się postaram zabić. Tylko nie wiem, czy akurat będzie ich tyle, żeby móc zrobić sobie łóżeczko. O, dobra, jest tu. Szybko, o nie, pająk. To ja zaraz zrobię sobie taką dziurkę w ziemi. Dobra, jedzenie nie. Bo ja nic nie widzę tu. Kurde, za dużo pająków. Dobra, wrócę do was, jak już będzie po wszystkim.
Dobra, ja już jestem. Zrobiłam sobie taką małą dziurkę, tylko zrobię sobie teraz miejsce na łóżeczko, bo będę robić. Mam nadzieję, że... Dobra, tam nic nie ma z tego co widzę. Szybko weźmiemy, damy tu tak. Szybko bierzemy crafting. Na szczęście mamy tyle drewna, żeby zrobić sobie łóżeczko. Dobra, uda nam się idealnie zrobić łóżko. Bierzemy tego. Nie tu, nie tu, nie tu, nie, bo mnie zabije chyba ich coś. Tu. Nie wyjdziemy stąd. Więc zrobimy tak. Okej. Weźmiemy sobie już to do ekwipunku. Bierzemy tak. Pochodnie tu. Okej. Zaraz będę kończyć już odcinek, więc... Okej, dobra, potwory. No to ja do was wrócę, jak nie będzie już potworów. Dobra, ja sobie teraz wyjdę i poszukam. Może będzie gdzieś tu wioska, ale nie wiem. Bo za chwilę będziemy... Okej. Królik za mną leciał. <clears throat> Okej, dobra, udało się skoczyć. Szybko, szybko. Dobra, szkielet nas nie trafił. To, to już jakiś wyczyn. Dobra, no to na dzisiaj już będę kończyć odcinek. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na moim kanale. Wtedy będę, będę bardzo wdzięczna. No i jak zostawicie lajka, to też będę wdzięczna. Ja sobie tylko szybko krówki zabiję. No i żegnam się z wami. Pa!